Siemanko, siemanko, z strony DoRi Hard i dzisiaj nagrywam ostatni odcinek z Minecraft. No, po prostu Minecraft. No i dzisiaj to jest taki filmik pożegnalny, że jest koniec serii w ogóle. No i wszystko wam powiem dzisiaj. Hmm, taki temat, a sobie schowam. No i o to chodzi, że niedługo będzie Q and A i nie wiem, czy, czy to nagrywać, czy nie. No to dajcie lajka, no to dajcie opis, yy, dajcie opis, czy mam nagrać Q and A, czy nie mam nagrać Q and A. No. Wysyłajcie mi wyzwania. Do następnej serii. No. W następnej serii zobaczycie, kiedy będzie. Ja nie wiem, kiedy będzie. No, ale będziemy się widzieć, jak będzie nowa seria. Tak. No, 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 tak. Widzimy się, jak będzie nowa już seria. Pa.